Słuchaj, ty szczerze teraz, no naprawdę.
Chodź tutaj.
Rozbiłeś głowę, Żenia!
Jesteś gotowa wykonać ten element nogą?
A Żenia nawet nie jest pod wrażeniem.
trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nicole! Dzisiaj mamy fantastyczne, cudowne wyzwanie, a raczej dział zatytułowany Gimnastyka kiedyś i dziś. I mamy wyzwanie z lolami! No cóż, ziomki, to są francuskie lole, naprawdę, naprawdę trudno było je znaleźć. Początkowo myśleliśmy o zrobieniu gimnastyki przeciwko slime'om. Napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie, żebyśmy nagrali gimnastykę przeciwko slime'om. Ale znaleźliśmy LOL, dlatego postanowiliśmy nakręcić LOL. Ciężko je było tutaj znaleźć, są francuskie.
I do tego jest z nami Żenia!
Woo!
Przyjechałem, żeby świętować z wami święta, więc będę tu co najmniej dwa trzy tygodnie.
No cóż, ziomki, wzięłam wszystkie lole, które będziemy używać. Mamy ich cztery. Po pierwsze dlatego, że są bardzo drogie, a po drugie, bo było ich tam niewiele. Pierwsza to LOL Surprise Lil Sisters.
Pierwszą mamy Sisters
Lil Sisters. Tutaj mamy Bubble Surprise, dobra. Tutaj Bubble Surprise Pets, okej. A tu Mini LOL.
i Mini Lole. Będziemy używać czterech zabawek. A teraz obejrzyjmy filmik. Stary filmik. Kiedyś i teraz. I powiem wam, dlaczego są cztery lole. Bo w filmie jest jedno ćwiczenie, którego na pewno nie będziesz w stanie wykonać. Więc je pominiemy. Bez szpagatu. Nie zrobisz tego. Żenia, nie chcesz wziąć udziału?
Pff, jeszcze nie zgłupiałem.
Dobra, nieważne.
Na przyszłe święta zrobię szpagat.
<laughs> Dobrze, tak czy inaczej możemy zacząć oglądać stare filmy Nicole.
Zanim zaczniemy, ziomki, chcę Was poinformować, że mamy już kanał na Twitchu. Będzie gdzieś tutaj. Wszystkie ważne linki, tak jak nasze transmisje i Twitch, będą w opisie. A my jesteśmy gotowi zacząć oglądać filmy.
Pierwszy element.
Przy okazji streamy są codziennie.
Obejrzyjmy pierwszy element.
Utrzymaj równowagę na jednej nodze.
Nicole, ty tu hi, hi, ha, ha, a jesteś gotowa?
Jasne.
Jesteś gotowa wykonać ćwiczenie równowagi na
Tak, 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 tak,
Jesteś pewna?
jednej nodze?
tak.
No to wybierz, który lol będzie walczył przeciwko tobie w tej walce.
Odejdź, to moja misja.
O, teraz robota Żeni.
Ah, biorę ten.
I co to za lol?
Mini LOL.
Mini lol.
A my idziemy zobaczyć teraz równowagę.
Ziomeczki, założyłem swój najfajniejszy strój na otwieranie Lola. Bo patrzcie, mam LOL w ręku. Jak, jak, jak to w ogóle możliwe?
A po co ci poduszka? A my jesteśmy gotowi na pierwszy element, równowagę. I możemy zaczynać. I tak, Żenia, na raz, dwa, trzy. Nicole stanie na jednej nodze, jak w tym filmiku, i po prostu utrzyma równowagę. Żenia, raz, dwa, trzy, jedziemy. Patrzę na nogi Nicole.
To bardzo trudne.
A swoją drogą, Nicole, twoje skarpetki są takie sobie.
Ogółem jak siedzieliśmy sobie, to przypadkiem rozlałam Coca-Colę. Także, no cóż.
No okej. Żenia, no ze sto lat już otwierasz tego Lola.
To jest chińskie.
Nawet tutaj czuć Coca-Colę. To nie są chińskie rzeczy. Te lole kupiłyśmy we Francji.
Nicole, trzymaj się, trzymaj się, Nicole! A Żenia musi rozerwać wszystkie opakowania i dostać się do samej lalki. Nicole, trzymaj się.
Właściwie to już ją mam. O.
A, już ją wyjąłeś? Jak to? O, taka mała! O Boże!
Tak, to mini wersja.
O, o matko, jaka ona malutka! Niewiarygodnie malutka! Naprawdę mała.
Taka?
Nicole, wiesz, że zdałaś ten egzamin? On już dostał się do lalki, więc dołącz do Żeni i tyle.
Hurra, gimnastyka wygrała!
Hurra, gimnastyka LOL jeden zero.
O! Co wy mówicie? Patrzcie, o tutaj jest, tutaj... O właśnie, patrz! Potem właśnie mówię, zobaczcie, co tutaj mam. Patrz, patrz!
Czekaj, a co to jest?
No patrz!
No szybciej!
Nie ruszaj się, patrz! O, o! Zobacz, zobacz, to jest rampa!
No to pokaż to subskrybentom.
Proszę spojrzeć.
Dawaj.
A, to taki park, rozumiesz? Skate park. Rozumiecie?
To skatepark i lalka z deskorolką. Pokaż ją bliżej.
Maleńka.
To nie są tylko lalki, ale...
Nie da się ich porównać do zwykłych, są bardzo małe. Porównajcie z moim palcem.
Jest taka mała.
A instrukcja większa ode mnie.
I tak, mamy gimnastykę LOL jeden zero na korzyść gimnastyki. A teraz zobaczymy kolejny element.
Nicole, zmieniłaś układ ćwiczeń gimnastycznych i...
No dobra, rozdajcie karty.
Ósemka ze skakanką.
Ósemka ze skakanką. A co to? Zrobisz?
Nicole, ósemka ze skakanką. Ty zapomniałaś?
Jedziemy!
Widzisz?
O, tak, rozumiem, rozumiem. Rozumiem! Mam tam dwa warkocze, a dziś mam dwa kucyki, więc podobna fryzura. Ogółem ziomki, napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się moja dzisiejsza fryzura.
Napiszcie w komentarzach, kto tęsknił za Żenią.
Co robisz?
A teraz Żenia wybiera, co będzie grało przeciwko Nicole.
Myślę, że to będzie łatwe, więc wezmę coś dużego. Myślę, że wezmę to.
To prawda, myślę, że Nicole pójdzie łatwo.
Tak, to jest wielkie, duże. No i dobra, okej, przechodzimy do elementu.
Idziemy dalej.
I tak, przechodzimy do drugiego elementu. To nasza ósemka ze skakanką. A ja otwieram tę wielką piłkę.
A dlaczego tutaj jest woda?
Bo jak rozumiem, to...
Jak kula do kąpieli.
Tak, ten lol to jakby kula do kąpieli. Wrzuca się to do wody, rozszerza się i lalka się rodzi.
Świetnie, Nicole, kiedy dojdziemy do samej lalki, możesz dołączyć do Żeni i wrzucić ją.
Ale najpierw otwórz te mniejsze paczuszki, jeśli takie są, a potem otworzysz to większe.
No nie wiem, trochę tego jest.
No, bo tamten był mały, to jest duży lol.
No dobra, to działamy.
Trzy, dwa, jeden, zero, lecimy! A Nicole nie zapomniała. Wow, wow, wow! O, Nicole, uważaj, zaraz naprawdę w coś uderzysz, zobaczysz. Będzie tragedia.
A potem coś ciebie uderzy.
Dzisiaj planuję zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby gimnastyka wygrała.
A!
Patrzcie, ziomki.
Uuu, mam wrażenie, jakbym otwierał coś ekskluzywnego.
Nadal kocham gimnastykę.
Jakbym rozpakowywał iPhone'a albo coś takiego.
Gimnastyka dostaje lajki i mnóstwo komentarzy w stylu też jestem gimnastyczką albo jestem gimnastykiem. To wspaniałe.
Otwórz!
Ale jak to otworzyć?
To dwie połówki.
Otwórz dalej, Żenia, musimy dostać się do lalki. Bo Nicole też chce już dołączyć do Żeni, a nie tak kręcić te ósemki. Żenia, no dawaj!
Rozdziel to po prostu.
A, mam to wrzucić, czy co?
Boże, głupku, mówię. Widzisz te dwie części? Przezroczystą i fioletową? Nie, tu, no kula, kula!
A!
Przezroczyste i fioletowe, otwórz!
A może trzeba na to nalać wody, czy coś?
A może tworzy się pod wodą, nie?
Ło, dobra, gdzie jest ta instrukcja? Gdzie ona jest? Gdzie jest?
Gdzie instrukcja?
O, tutaj jest! Trzeba dodać wody! Po co ja ciebie w ogóle słuchałem?
A, no to dalej, rób to, rób to, póki Nicole też jest zajęta. No i co, tu trzeba dodać wody, tak? I co, otworzy się?
Naprawdę tak to się robi?
Czekaj, jesteśmy w trakcie ważnego procesu. Wierzymy, że nie przestaniesz.
Nie przestanę.
I nie przestaniesz. I co to?
Teraz musimy to wsypać.
Wsypujemy coś?
Tak, nie mogę tego otworzyć. Tak, to jest skomplikowane jak statek kosmiczny. Dobra, gotowe ziomki! Żyjemy! Gotowi?
Gotowi, dawaj.
Trzy, dwa, jeden.
Co się stanie?
Nic się nie stanie.
Aha, no i co, nic się nie stało, Żenia! Nawet woda się nie wylała.
Trzeba więcej. O.
Palcem to naciśnij.
Wow, jakie piękne, tak palcem. Bardzo ładne. Podoba mi się, nie wiem co to, ale Żenia, myślę, że gdzieś powinna być lalka. Ale bez wody. Żenia, myślę, że nie powinniśmy tu wlewać wody.
Dobra! Nie no, chyba trzeba. I co teraz?
Kazali wam tam wlać wodę?
Tak.
Tak było w instrukcji.
A, no to okej.
Żenia, musimy się dostać do lalki. Tak, teraz nalej tutaj.
No.
Świetnie.
Co wy robicie?
Co robisz?
Chciałem nabrać więcej.
I tak, próbujemy dostać się do środka.
No i co teraz? Co mamy robić? Ej, to sika, to przecieka!
Tak, takiej lolki lol jeszcze nie widzieliśmy i nie rozumiem, o co chodzi.
Najważniejsze, że teraz nie mam dostępu do TikToka, dzięki Bogu.
Tak, pewnie w środku jest sama lalka, ale z jakiegoś powodu nie możemy się do niej dostać. No nie wiem.
Dobra, otwieram! Dobra, udało się! Chińskie badziewie. Ło, co to jest?
Utopiłeś ją, Żenia!
No ale tutaj jest jeszcze jakiś proszek. Co mam robić? Nie rozumiem.
Lalka otwarta, więc mogę przestać.
Możesz przestać, Nicole, dołącz do nas. Wygrałaś, gimnastyka wygrywa dwa do zera. I próbujemy ustalić.
Co jest z jej głową? Ona jest kosmonautą?
Chyba nie boi się wody.
Ta paczka miała się rozpuścić, rozumiesz?
I co?
Zobacz, to miało tak być.
Tak, instrukcja jest w wodzie.
Patrz tutaj.
A czemu tutaj jest?
Patrz, no.
I co, naprawdę tak trudno było to otworzyć, Żenia?
No nie wiem, jakby to powiedzieć.
Poznęcać nad Nicole?
Tak czy siak nic tam nie było, nie rozumiem, no patrzcie.
Czapka.
Na co to za proszek?
Co to jest?
Tak czy inaczej nie dowiedzieliśmy się, co to za proszek i co z nim zrobić.
Ale najciekawsze jest to, że a nie, ubrania się utopiły.
Ubrania zatonęły.
O, ale super!
Dobra, wystarczy, przejdźmy do kolejnego elementu, kolejnego LOL, bo właśnie coś wpadło mi do oka.
Ja w pełni cię popieram.
Ja nie rozumiem.
Całą kolekcję zobaczycie na koniec filmu.
Tak.
Co to za kolekcja? O, księżniczka, tak? W koronie. Super! Całe swoje dzieciństwo Żenia rozpakowywał Lole i Barbie.
To były czasy. Teraz mogę powiedzieć, że jestem światowy. Dobra, czekaj, element.
<laughs> Tik-tak.
Tik-tak. Co sądzisz o tym elemencie?
Tik-tak.
To już nie jest takie łatwe.
To już wcale nie jest łatwe, więc wybierzmy coś łatwiejszego, coś małego, żeby Nicole mogła sobie chociaż trochę poradzić. Wybierz coś.
Nie!
O, ja chcę to, chcę to, chcę to, ja chcę to.
Oddaj, no, no nie, nie! Mama!
Idealna lalka LOL do tego występu. A dlatego, że...
Nic po prostu. <laughs>
No, po prostu rozpakuję ten egzemplarz.
Weź te, no dalej, te weź.
Ten tutaj rozpakuję.
Tak, zasady wyzwania są takie. Żenia decyduje, którą lalkę LOL rozpakuje. A my oglądamy walkę Nicole i Żeni.
Dobra, to ja wstaję. Ech. Wrogowie pokonani. Dobrze, kochani, przeszliśmy do następnego Lola i następnego elementu. Tik-tak.
Wydaje mi się, że gimnastyka tutaj przegra, bo pamiętam dobrze, ile czasu zajęło mu otwarcie tego pojemnika z wodą. Wyobrażam sobie, jak długo będzie to pudełko otwierał.
To się otworzy szybko. Dobra, dawaj.
A ja będę robić tik-tak.
No, zobaczymy i trzymamy za ciebie kciuki, a Żenia może zaczynać. Lecimy! O mój Boże, och, tak mi przykro.
<laughs> Dobra, tyle, nie dam więcej rady.
Jak?
No dalej, Nicole!
Wolę posiedzieć.
A ja jestem pewna, że się poddałaś, Nicole, ponieważ...
Co? LOL pierwszy raz pokonało gimnastykę? Nawet Kiki była w szoku, nie mogła nic powiedzieć.
Tak więc gimnastyka kontra LOL.
Idź rób swoje mostki. Nie rozumiem.
Po prostu nigdy w życiu nie otwierałam Lola. Żenia zawsze to robił.
Wyobraź sobie, że ty jesteś dziewczyną, a on chłopcem i okazuje się, że ty nigdy nie otwierałaś, a on tak. A teraz swoją drogą jest to nasz wstępny LOL, ale nie wiemy, jak to otworzyć.
Tak, tu jest serduszko. I co, mam je wyciągnąć stąd? A tu, tu nic nie ma.
O, pokaż!
O, tu jest zupełnie inaczej.
Nie, no zniszczyłaś całą zabawkę. No co ty, serio? No co ty, tutaj sercem nie miało być wyciągnięte. No chyba sobie żartujesz.
Kazałaś mu najpierw otworzyć pudełko, a potem rozpuścić proszek.
Żenia, dlaczego nie otworzyłeś lalki i nie uwolniłeś jej z powodzi na Titaniku?
Dlaczego to zrobiłeś?
No bo...
Głupi jesteś!
Nie otworzyło się, nie może się otworzyć, bo proszek jeszcze się nie roztopił, rozumiesz? Serio?
Nie otworzyła się.
Tu jest pies! Jaja sobie robicie? Szybko, szybko, zaraz cię wyciągnę. Kiki, patrz!
Boże, jakie to słodkie! Pokaż ją bliżej. Boże, jaki piękny szczeniak.
A teraz pójdzie zrobić kupę.
Tu jest dla niej uprząż.
Ona tutaj robi kupę, zobacz.
To szelki, załóż je.
Jak?
Szelki.
Ja po prostu, no...
A tu jest butelka.
Po prostu dawno nie otwierałem Loli, a tak w ogóle to jakiś pies, który potrafi... On chyba może...
Chcę dać jej pić. Dobra, ziemki, wzięłam wodę. No, pijemy, pijemy. Dalej, dalej. I już się napiła.
To chyba trzeba tak.
A teraz...
Teraz chcesz, żeby sikała?
Tak.
Po prostu nie wie, jak to robić. Pokaż, co to? A co to?
Oj!
A co to są trzy butelki?
Ej, to jej trampki. Ogółem, ziomki, to pierwsza lalka, którą rozpakowałam i która ma cztery trampki.
Jasne, a na końcu filmu pokażemy kolekcję dla przypomnienia. Żenia, nigdy nie widziałam, żebyś był taki zajęty.
O, patrz, patrz, co ona robi! Potrafi chodzić, Nicole, zobacz! Widzisz? Już rozumiem, patrz, Nicole! Zrobiłem z całej siły i chyba ogon się złamał. Chyba przypadkowo złamałem ogon.
Okej, dobra, przechodzimy do kolejnego filmu.
<laughs> Poczekaj, to jest jakaś impreza. Poważna impreza. Poczekaj, poczekaj, sekunda.
Impreza!
Nie przerywaj. Mostek. Mostek z jedną uniesioną nogą. Tak.
<laughs> W górze.
Z jedną nogą w górze.
O, patrz, tak właśnie się robi mostek. Widzisz, rozumiesz, Nicole? Coś w tym stylu. Musisz to zrobić.
Czemu tak się śmiejesz?
Chodź tu, zobacz, spójrz na to.
Jedyną rzeczą, która mnie martwi, nie jest mostek, ale ta część, w której podnoszę nogę.
A zróbmy tak. Słuchaj, Nicole, jeśli potrafisz zrobić mostek na jednej nodze, to zrobimy mostek na jednej nodze. Jeśli jednak naprawdę nie możesz tego zrobić i poprosisz nas o ułatwienie, to zgodzimy się i pozwolimy ci wykonać mostek bez podnoszenia nóg.
To uczciwe, ale spróbuję z nogą w górze. Jeśli się nie uda, no to się nie uda, trudno. Ale spróbuję.
Spróbujemy, a teraz wybieramy ostatnią LOL.
Bawimy się z LOL.
Och, to małe biedactwo.
Dobra, co my tu mamy? LOL Lil Sister. O, sister. Mamy tu Elenę Iwanową.
<laughs> Jak coś tego nauczycielka angielskiego.
Mała siostrzyczka.
Która mnie też uczyła kilka lat.
Little Sister.
Lil Sister, och.
Gotowi? Gotowi to zrobić?
Jesteś gotowa wykonać ten element nogą? Jak to zrobić?
Nie no, w sumie okej. Dobra, jestem gotowa.
No to lecimy!
I tak, ziomeczki, oto nasz ostatni element. Jest to most z nogą w górze i Lil Sister.
Lili Sister, którą również trzeba wymoczyć w wodzie, a my śledzimy Nicole. Przypomnę ci jeszcze raz, jeśli twoja noga sprawi ci naprawdę duży problem, możesz ją odłożyć i wykonać zwykły mostek. Okej, to się liczy. O, Nicole.
Nie no, jest okej, <laughs> powiem ci.
Okej, zróbmy bez nogi.
Dobra, bez nogi, okej. Nicole robi mostek, Żenia jest tutaj i otwiera. Żenia, Żenia! Żenia, ona nie wytrzyma tak długo, powinieneś mieć litość.
S poczekaj, poczekaj.
Żenia robi to bardzo uparcie. Nicole się trzyma, jest dobrze.
Pierwsza warstwa gotowa.
Pierwsza warstwa otwarta. Nicole, to ci nie ułatwia zadania, bo pewnie zostało ci jeszcze kilka warstw.
Widzę już, jak mózg Nicole się wygina.
No dalej, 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 Żenia, dalej, dalej! Już, otwieraj! Dawaj, Nicole może tego nie znieść. Jest już zmęczona, zobacz. Co, już skończyłeś? Żenia, moczysz to?
Tak, moczę.
Czyli Nicole nie musi już tak stać?
Nie, dlaczego jeszcze tego nie otworzyłem?
Nie chcesz tego otwierać?
Ło, mam to, ziomeczki!
Otworzyłeś?
Nie.
<laughs> Żenia sobie robi żarty. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy Żenia robi to celowo?
Zepsułem to przez przypadek!
Ale widzimy już lalkę, więc Nicole może podejść.
Gimnastyka wygrała trzy do jednego.
Trzy do jednego. Gimnastyka wygrała dzisiaj. O mój Boże, jak się masz? Jak tam?
Bardzo bolały mnie nadgarstki, bo tak stałam.
Nicole, powiedz mi proszę, jak ci idzie gimnastyka w dzisiejszych czasach? Czy jest ci trudno?
Nie aż tak trudno. Trudno, ale nie bardzo, bardzo trudno. Ciężko, ale nie bardzo ciężko. <gasps> To pączek! Spójrzcie, taki koci pączek.
<laughs> Ziomeczki, zaraz go zjem!
Boże, jaki pączek, a co to też jest? Pec?
Nie, to nie pec, to... <laughs>
Co zrobiłeś? <gasps> Oderwałeś głowę, Żenia! Ogarnij się, matko!
Przez przypadek użyłem za dużo siły. <laughs>
Owszem, siła jest, ale rozumu nie ma.
No przez przypadek.
Kto to widział coś takiego? Dajcie znać w komentarzach.
Po prostu niechcący. Odkleiłem etykietę i chwyciłem za głowę, no.
I co, nakłada się?
Nakłada, po prostu chcę odkleić ten plastik.
A, okej, dobrze, czyli mamy to zrobione. Zbieramy wszystkie lalki LOL, które mamy. Tak, Żenia?
Tak.
I pokażemy wszystko.
trzy, dwa, jeden, zero, jesteście na kanale Miss Nicole. A jeśli spodobał wam się ten film, napiszcie komentarz i dajcie lajka. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie filmik z gimnastyką przeciwko slime'owi. No i chyba kończymy. A przy okazji pamiętajcie, żeby śledzić nas na Twitchu, Instagramie i wszędzie indziej.
A jeśli chcecie wiedzieć, co mam w telefonie, to zostawcie dziesięć tysięcy lajków.
I pokażemy wam, co jest w telefonie Żeni.
Oj, chyba powiedziałem coś nie tak. Dobra, słowo się rzekło. A my uciekamy. Pa, pa!
Biegniemy.